Dobry wieczór w rozmowach polsko-ludzkich. Alexandre Marquezy, francuski aktor, ale z Polski. Wykonałeś taką trochę odwrotną drogę niż Andrzej Seweryn, który nie mówiąc za bardzo po francusku zaczął grać w Comédie Française. Podobno bez akcentu gra. Podobno bez akcentu, tak mówią. Ile lat musiałeś pracować nad tym, żeby w polskim Teatrze Arka we Wrocławiu, trochę z akcentem, no ale jednak występować po polsku? Ile to zajęło?
Dobre dwa lata, żeby zaczynać mówić po polsku, a można powiedzieć 5 lat, żeby się czuć swobodny i
A ile lat, żeby nie grać Francuza w tych sztukach? Albo cudzoziemca?
to jest trudne, bo dalej ten akcent, to prawda, tak samo się mówi o Seweryn, dalej on, kiedy się Francuz słucha Seweryn, słuchać taki akcent, taki schowany, ukryty, ale coś jednak jest.
Ale jednak.
Do końca nie można tego ukrywać, bo inaczej się tworzy taki martwy język, dobrze mówiony. To nie o to chodzi. Język to jest coś, który śpiewa, który coś przekazuje i przez to wychodzi ten korzeń od człowieka po prostu.
Aleksandr, ale jak ty przyjechałeś do Polski i mówiłeś ludziom, że jesteś z Auxerre, to wszyscy mieli skojarzenie Andrzej Szarmach, tak?
Tak, aż byłem zaskoczony, bo ja myślałem, że to będzie coś, będzie dla nich trudno, żeby określić, gdzie to jest, bo Francja jest dosyć wielka, a nie, od razu był kontakt, od razu mieliśmy o co rozmawiać, to był, aha, no to fajnie, ja mam kolega, który też zna go, i to był naprawdę świat się pokazał bardzo, bardzo mały po prostu.
Ale ty wiesz, że w polskiej historii piłki nożnej Andrzej Szarmach to jest takie 3/4 Platiniego.
Tak. Później dowiedziałem, bo na początku znałem, to, będąc we Francji troszeczkę, ale nie wiedziałem, że on jest tak znany, tak sławny jest.
Bo on był z tej reprezentacji Polski, która chyba do dzisiaj była najlepsza w historii polskiej piłki nożnej, tej, która zdobyła trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata w 1974 roku. I to była znakomita drużyna, rzeczywiście taka, że przyjemnie było popatrzeć, bo różnie było, czasami sukcesy odnosi taka drużyna, że nie jest przyjemnie popatrzeć. A oni grali taki futbol naprawdę, że to do dzisiaj trudno zapomnieć, taki finezyjny, taka Brazylia, można powiedzieć, słowiańska.
Tak.
Co spowodowało, że ty zostałeś polskim aktorem? Po co ci to było? Jest tyle pięknych krajów, w Belgii też mówią po francusku, w Quebecu są teatry grające.
Wiem, aż ludzie tutaj do dzisiaj nie rozumieją, co można zrobić, że człowiek od zewnątrz tutaj podoba się tutaj i chce zostawić tutaj. Chodzi o to, we Francji studiowałem, pracowałem w teatrze, ale ten akademizm, ta taką martwie, żeby wszystko, czułem taką potrzebę, żeby
Metoda, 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 system, tak?
metoda, system kwadratowy, ten Molière, który nam Aż do dzisiaj po prostu wszystko musi być zrobione pod niego, że tylko on i przez żonę dyrektora teatru, gdzie była wcześniej we Francji, która zrobiła w latach 60 staż u Grotowskiego, mówiła mnie po prostu i stąd się mówiłem, dobra, zdecyduję się na 3 miesiące, spróbuję zobaczyć, jak to wygląda.
Aha. Ja przepraszam cię, czyli dla ciebie ta forma, którą zastałeś, jako już ten aktor wchodzący do zawodu, ta forma teatru francuskiego była zbyt skostniała, tak?
Tak, i bałem po prostu, że jeśli nie teraz nie zrobię w ten krok, żeby spróbować oglądać coś innego, później już po prostu będę mi się podobać, będzie ten wygody, który człowiek ma tendencję mieć, kiedy on się starzeje po prostu, a bo nie chciałem żałować, po prostu się próbować. Mogło się nie udać, udało się, do dzisiaj tutaj się realizuje, ale stąd, żeby próbować oglądać coś innego po prostu.
A co to było to coś innego? Co to było innego?
Ten coś innego
Poza tym, że ty w którym roku przyjechałeś tutaj, tak?
to był, żartuję mówiąc, że był stary banknoty, był budki telefoniczne czarno, żółte, czarne i oglądałem w telewizji rozmowy Kwaśniewski z Wałęsa, z prezydenckiej.
Aha, wtedy.
To oglądałem, nie rozumiejąc do końca po polsku i koledzy, które też, to był moment bardzo ważny dla nich.
Mhm.
Ja sam nie wiedziałem do końca, o co chodzi i tak, ale jeszcze nie na tyle rozumiałem język polski, żeby po prostu czuć tę subtelność, które później z latach dowiedziałem te różne działania, które się stało, te spóźnienia, i które oni dla nich to było...
No to był w Polsce ważny moment, tak. Ty wiesz, że Kwaśniewski miał wtedy francuskiego doradcę, dlatego wygrał.
Tak. I to później dowiedziałem, bo ja dla mnie oglądałem, bo w tym moment starałem, żeby być jak gąbka, który chłodzi wszystkie ewenementy, wszystkie co się dzieje, bo dla mnie to było bardzo ciekawe, bo byłem w trakcie taką zmiana, który się działo na żywo po prostu, że to był coś, taki moment, tak jak wulkan, który wybuchnie, nie wiemy, co to będzie z tego, ale ja miałem szczęście, żeby być tu i teraz, w ten moment po prostu w Polsce.
No tak. Ale to był moment polityczny, ale ty tak miałeś być aktorem, czy miałeś się zajmować sztuką, to no, znamy artystów, którzy większość życia spędzili poza swoim krajem tym rodzinnym, tak? Beckett na przykład, tak?
Mhm.
No ale jednak tu zostałeś.
Ale bo chodzi mi o to, że do dzisiaj tutaj jest tu taką prawdziwość, której czasami mogę być strasznie, mogę trudno albo ciężko do akceptowania, ale że
Walą po oczach tak jak jest?
tak, dokładnie. Czy dobrze, czy złe i tak, że mówią po prostu, a nie ma ta konwencja francuska, która zrobi, że
A to zła konwencja, bo ja na przykład czasami nie mówię teraz o teatrze, ja czasami wolę fałszywą uprzejmość od szczerego chamstwa, no to też jest czasem lepiej, tak?
wiem, mogę zrobić taki skok jedną ekstrema do drugiej ekstrema. No po prostu też źle hamowałem się tutaj w Polsce, a nie dalej na wschód, gdzie to jest jeszcze mocniejsze.
Ale stąd też taką, że ludzie też, co pozwala też tą twórczość tutaj, która jest nieograniczona po prostu, że dalej w teatrze.
Nie boją się łamać konwencji?
Nie, tutaj nie, biorąc ryzyko po prostu, że mogę bardzo źle się skończyć, bo nie mogę być akceptowany, ale że dalej tutaj ludzie spróbują, ryzykują o teatrze, taką formę kulturalną, której do dzisiaj ludzie spróbują, bo będąc we Francji czułem się taką, nie kryzys po prostu, ale że ludzie już nie mieli po co zrobić teatr, ale jeżeli to jest zrobić teatr, że mamy coś do mówienia po prostu.
Mówisz o teatrze.
I że tutaj dalej są ludzie, którzy są...
Energii tam brakowało?
Tak, czuję, że po prostu ludzie żyli na liście laurowe, które oni mieli, kulturowe i nic więcej po prostu. A że tutaj i historyczne, i polityczne, że dalej cały czas to jest co się dzieje.
Mhm. Bo jak ty teraz to mówisz, to ja sobie uzmysłowiłem jedną rzecz, bo ja dwa razy w życiu byłem w Paryżu. Raz 2 dni, a raz tam tydzień czy coś takiego.
Mhm.
Ja miałem rzeczywiście w Paryżu takie wrażenie, że ja jestem w jakiejś oazie kultury, tak trochę jak w Rzymie, ale ciągle miałem wrażenie, że ona się wali i że tynk odpada. Że to jest jakieś muzeum, tylko że ono jakby przybrało rolę miasta, wiesz?
Tak. Jest coś takiego i można powiedzieć już, bo teraz 20 lat temu na pewno już jestem tutaj, już czułem tego po prostu i stąd taką potrzebę, żeby tutaj widzieć, odczuć, jak to jest po prostu. I to i bardzo mi podoba, bo mogę, to jest też ciężko, to szaleństwo, które jest, że ludzie spróbujemy i spróbował, i zrobił się, że w Teatrze Arka po prostu
Ten teatr, w którym jesteś w tej chwili.
i dlatego to, dla mnie warto było próbować po prostu być tutaj i zobaczyć, co ludzie myślą i że można tego zrobić po prostu.
Grałeś dużo Moliera, teraz pojawiają się takie głosy, że te przekłady Boya na polski to już trzeba zrobić drugi raz. I między innymi Andrzej Seweryn się wypowiadał w tej sprawie, że trzeba by tego Moliera trochę uwspółcześnić. Ja nie wiem, czy Jerzy Radziwiłłowicz się nawet nie zabrał ostatnio za to. Znaczy, twoim zdaniem ta klasyka francuska, Racine, Molière, nie wiem, też Cyrano de Bergerac, to jest Rostand, tak? Czy ona nie wymaga ponownego przełożenia na język polski, dlatego że to miało olbrzymi wpływ na polski teatr i polską kulturę? No Francja była stolicą kultury swego czasu, dla Polski na pewno była stolicą kultury, ale to są często twory już, które może trzeba zbotoksować, trzeba to może ożywić, dlatego że język jest archaiczny i wiele rzeczy. Fedra też tak.
Tak, ale drugą stronę oni się bawili muzykalnie, kiedy oni pisali, to co jest prawda, że bardzo trudno że się tłumaczyć też tego, ale drugą tak, która można odnaleźć z tej sztuki po prostu.
Muzyczność tego języka, tak?
I że
Ale uważasz, że trzeba uwspółcześnić, czy jakie jest twoje zdanie?
Dla mnie do końca nie, bo to już to można zrobić po prostu, że ten sam tekst jest mówiony, został zrobiony w takiej dekoracja
Czyli, że to jest stara szkatułka i niech zostanie taka, jaka była, tak?
współczesna.
Czy...
Tak, bo jest, to jest jak wziąć obraz, który chcieliśmy po prostu odmalować na nowo, bo powiedzieć teraz nie podoba. Nie, to było coś, które istniało, ale to nie, żeby też zostawić drzwi otwarte do coś innego, a nie dalej przesunąć co było i zamknąć drzwi do innej możliwości tworzenia, biorąc podobny tematu, ale w tym momencie nie, te młode twórcy dzisiejsi po prostu też próbują, coś zrobią, a nie żeby przez brak mogę pomysłu bierzemy te stare rzeczy, zrobimy make-up i już jest dobrze, teraz mamy coś nowego.
A dla Ciebie, który z tych snopów światła, który się pokazuje we współczesnym teatrze, kiedy, no nie wiem, doświadczenie Grotowskiego jest jakby zamknięte trochę jak Doorsów, to znaczy, że nie ma kontynuacji, to jest bardzo ciekawe, ale prostej kontynuacji nie ma. Taki twórca, dla mnie najwybitniejszy z żyjących jak Peter Brook, on też dochodzi do końca swojej drogi i raczej już nie eksperymentuje, nie pokazuje nowych dróg, tylko jakby, ja mam takie, znaczy zawsze tam coś nowego się u niego znajdzie, ale takie mam wrażenie, nawiasem mówiąc, ty tutaj, a Peter Brook do Paryża, no taka, tak?
Tak. <laughs>
No tak. Ale czy Sarah Kane z tym brutalizmem, dobrze, to dla Ciebie ta droga najbliższa tego teatru w ogóle, nie mówię tu Arka we Wrocławiu, co jest najbardziej interesujące, co najbardziej perspektywiczne, jaka nowa idea w teatrze jest rzeczywiście ideą nową i twórczą, Twoim zdaniem?
Do dzisiaj, ale już stopowała Ariane Mnouchkine, była, można powiedzieć, jaką kobietą, która się...
Z Le Soleil, tak?
Tak, Teatr du Soleil, która się też, jeśli teraz słyszałem, że teraz ona stopowała przez swój wiek, ale że i politycznie ona używała też teatr, żeby spraw politycznych, że nie tylko spraw rozrywkowych, ale że też coś jeszcze coś mówić, żeby przez to taką formę awangarda, która ona dalej cały czas mówiła głośno, co mogę, nie każdy chciał słuchać po prostu.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, Teatr Arka jest teatrem, w którym występują aktorzy niepełnosprawni. I to niepełnosprawni w sensie, że na wózkach, tylko niepełnosprawni, że mówiąc tak najbardziej delikatnie, ich komunikacja ze światem jest trochę inna niż aktora, który wychodzi normalnie na scenę w zwykłym teatrze w Polsce. To jest strasznie ryzykowny eksperyment.
Tak, bo to prawda, bo w tym momencie na każdym razem trzeba pamiętać, że oni są tak prawdziwi, że my sami po prostu musimy też uważać, żeby nie grać, bo aktor, który gra na scenie, jest nudny, aktor, który jest na scenie, który jest gotowy umierać na scenie, jest ciekawy. A oni Przez, że oni inaczej widzą świat.
Chcesz powiedzieć, że oni nic nie grają?
Tak, oni są po prostu. I to jest co bardzo szybko zabija aktor, bardzo dobry aktor techniczny, obok nich już nie ma go. Oni,
Dobrze, ale ja przepraszam, bo to muszę teraz wziąć w kwadratowy nawias. Ja się ani nie naśmiewam, ani nie atakuję, ale zastanawiam się, czy w takim teatrze jak Arka, jakbyście wzięli Kaligulę Camus, to czy nie ma od razu takiej pokusy, żeby w roli Kaliguli obsadzić jednego z nich? Rozumiesz, o co pytam?
Rozumiem, ale też to nie jest cel, nie jest, żeby dokładnie, żeby też unikać tego, żeby pokazać ich, bo już są na co dzień te złe strony, te stereotypy negatywne istnieją, na nich leżą na ramionach po prostu. A jeżeli dodatkowo pokazujemy ich, myślę, że społeczeństwo nie jest gotowe do tego. To jest bardzo ciekawe, tak, zrobić coś takiego, ale już społeczeństwo potrzebuje akceptować, że to jest możliwe, żeby w ten moment pokazać po prostu, że
Jesteście na pierwszym kroku na razie, tak? Na pierwszym stopniu.
tak. I bardzo trudno, żeby sami publiczność uświadomić, że to jest możliwe po prostu. Też ludzie chodzą po prostu, ale można powiedzieć, że mamy grupa ludzi, którzy interesują, chodzą, ale to nie jest coś normalne jeszcze. No.
Mhm.
Stąd też ZASP, związki artystyczne, które do dzisiaj po prostu traktują, że są tylko ludzie, którzy mają egzamin, w tym momencie, który przechodzili przez drogą egzaminy, są nazywani aktorzy i inni nie są aktorzy. Dalej tak.
No, Piotr Fronczewski nigdy nie był aktorem, który zdał jakiś egzamin, a grał w teatrze, wprawdzie jako bardzo młody człowiek, ale...
Wiem. Tak, dlatego to są, ale tu myślę, że to jest, ale ludzie powolutku akceptują, że to jest możliwe, że człowiek ma prawo wyrazić siebie też na scenie po prostu.
I teraz zadam Ci takie pytanie, jakie się zadaje w Polsce cudzoziemcom i to jest strasznie niebezpieczne pytanie, niby takie neutralne i przyjazne, ale tak naprawdę możesz się nieźle władować teraz. A mianowicie, jak tu się znalazłeś w Polsce i byłeś jakiś czas, bo w nowym pokoju, gdzie są jacyś ludzie, których nie znasz, to najpierw strasznie dużo widzisz i dostrzegasz, choć nie rozumiesz, a później jak rozumiesz, to już nie dostrzegasz. Znaczy już cię nic nie dziwi, wszystko jest normalne, się przyzwyczaiłeś, tak? Wtedy już nie dostrzegasz pewnych rzeczy, które od razu cię uderzyły w pierwszym momencie, ale w tym pierwszym momencie nie wiesz, o co chodzi, tak?
Mhm.
Dobra, to jak już tak w Polsce byłeś, to największe pozytywne i największe negatywne zaskoczenie. Wiem, że negatywne jest trudny temat dla Francuza w Polsce, no ale te dwa.
Pierwszy pozytywny to jest w ogóle, to był dla mnie szok. Bo pierwszy raz byłem w Polsce, to było autostopem. To było w nocy i na granicy widzę z daleka takie neony, które świecą kantor, kantor, kantor. I ja Ja słyszałem o kulturze, o wysoki poziom kultury w Polsce i aż nie myślałem po prostu, że już na granicy tak się mówił ten słynny człowiek po prostu. A później koledzy mi tłumaczyli.
Znaczy mówimy o Tadeuszu Kantorze, a nie o kantorze wymiany walut, tak?
Tak.
To było to zaskoczenie, tak?
Tak. I dla mnie byłem w szoku i byłoby mi, to jest niesamowite, to jest piękny taki kraj, który od razu, jeśli nie jesteś...
Ale to nie był kantor wymiany na pewno walut.
Tak, to był kantor wymiany walut, który wielki neon w nocy, który świeciało i ja myślałem, że już to jest nazwy Tadeusz Kantor.
Jasne. Jasne, myślałem, że to jest teatr Cricot od razu na granicy, nie?
Nie, tak, że mówią po prostu, że jesteś w Polsce i już kultura jest coś ważne u nas i
Jasne, jasne.
istnieje. A druga rzecz, która mnie najbardziej przeraziła, a później sam nie wchodzę do tego, to jest, że przez ten strach, że jutro nie będzie, jeśli na przykład było spotkanie z ludźmi, wszystko co jest na stole, czy to jest alkohol, ciasteczko, tak, tu i teraz, dzisiaj, ale też drugą stronę to jest ciekawe, być.
To trzeba zjeść dzisiaj, tak? Bo ty w kryzysie jednak przyjechałeś jeszcze, tak?
To było tak te lata, że, ale do dzisiaj to zostało, bo też to z tą myśleniem po prostu
Nie odkładamy, nie inwestujemy, tylko trzeba wszystko zgarnąć, bo nie wiadomo, co będzie jutro, tak?
dokładnie.
I czujesz, że nadal tak u nas jest?
Jest troszkę, tak, dalej jest coś takiego po prostu, bo ludzie do końca zostawili rzucone, bo wcześniej oni byli, ktoś dla nich myślał i oni nie musieli myśleć, a teraz oni zostali rzuceni, że oni mają być samodzielni, myśleć i oni nie zostali przygotowani do tego. I w ten moment ten strach dalej, co to będzie, stąd też taka nostalgia, która mnie przeraża, nie, która mnie to nie przeraża może aż do końca nie, do komunizmu. Młode ludzie, którzy mówią, którzy nie przeżywali komunizmu, którzy mieli 10 lat, kiedy było na przykład lata 80., którzy mówią, a kiedy był komunizm, to było lepiej. Bo nie wiem, to są kilka, tak, ale chodzi o to, że teraz ludzie mają wolny wybór, oni sami muszą wziąć się w garść i decydować, co oni chcą zrobić, a nie ktoś ma na nich decydować, że po prostu boją się i dalej są nie do końca przygotowani po prostu.
Chyba coraz mniej już. To powiedz tylko jeszcze coś teraz po francusku, zaraz ci powiem co, bo wymęczyłem cię w polskim języku. Powiedz krótki wiersz, bądź krótki tekst teatralny, taki maxi krótki, ale nie dwa zdania, po francusku dla nas teraz.
Aha. O, piękny wiersz to jest Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone, et je m'en vais au vent mauvais de ci, de là, pareil à la feuille morte. To jest Verlaine.
Verlaine super.
Tak.
To tak na Verlaina po francusku deklamował, jeżeli mogę powiedzieć, deklamował Alexandre Marquezy z Teatru Arka we Wrocławiu. Dziękuję bardzo.